Nie, ja to pierwsze, ja dalej nie idę.
No i co wam się stanie? Co, nożownik tylko wyjdzie no i co?
Ty, tam jakieś światło jest, nie?
Halo?
Wiola! Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i witam Was na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. W ostatnim miesiącu wbiliśmy ponad sto tysięcy subskrypcji, co czyni nas najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Jeżeli jeszcze Ty nie zasubskrybowałeś kanału, nie dołączyłeś do naszego grona, chcesz razem z nami uczestniczyć w filmach i chcesz oglądać nasze filmy, albo oglądasz nasze filmy i po prostu jeszcze tego nie zrobiłeś, to sprawdź, czy taki sam czerwony przycisk, jaki mam tutaj, kliknąłeś tam na dole. Jeżeli nie, no to, to kliknij. No i co? W dzisiejszym odcinku odwiedzimy, a raczej spędzimy całą noc w opuszczonej fabryce zabawek.
Dawaj na wyprawę.
Raczej ze złotą rączką, raczej yy, razem z szoferem, yy, ra, razem ze mną.
Będziemy szukać duchów, yo.
Szofer jak zawsze próbuje pajacować, ale mu nie wychodzi.
Co ja próbuję? Jestem poważny.
No widziałeś, jak pajacował?
Tak.
Czyli, czyli mówi, że będzie dobrym pajacem.
No wejdzie.
Boże, to jaszczur pajacował, w co ty wierzysz?
No właśnie, jaszczur pajacował.
Ja nic nie zastałem.
Dobra, nieważne, w każdym razie idziemy po Karinkę do góry, bo ona się już za bardzo rozleniwiła. Tutaj jeszcze fotograf będzie robić zdjęcia e, duchów, które może tam będą, a może ich nie będzie, najprawdopodobniej nie będzie, bo ja nie wierzę w takie rzeczy, wy pewnie też nie wierzycie w takie rzeczy.
A ja wierzę.
Ale jakby były, to jesteśmy zabezpieczeni.
Ale on, on wierzy, on ogólnie wierzy w duchy e, i mówi, że duchy istnieją, ale to, to, to jest brednia.
I że go zabili.
Dlaczego wierzysz w duchy? Masz dziesięć lat?
No a skąd wiesz, że nie ma?
Ale nawet jakby żyły, to przecież kilofem ich nie zabijesz.
Karinka!
Ale to ja nie będę ich zabijał kilofem, to nie są duchy.
Karinka, lecimy!
Karina!
Karina, dawaj na dół!
Karyna!
Ile czekać trzeba na ciebie?
Odwrót!
Ale o co wam chodzi?
No jedziemy na wyprawę.
Na ciebie tylko
Ja
Dlaczego ty jeszcze nie
czekamy.
czekam i czekam.
jesteś ubrana nawet?
W sensie do tej fabryki?
No tak, no.
A wzięliście zapasy?
A co my tam jedziemy na tydzień?
Ja już jestem gotów od trzech godzin.
Ale to bez kitu trzeba wziąć jakieś jedzenie.
No dobra, no to weź jakieś jedzenie i lecimy.
Dobra.
Ale szybko.
A co ty robisz?
No plecak mam.
Ale po co ci plecak w ogóle?
Napoje, jedzenie, prowiant.
Ale my jedziemy na noc tylko!
No właśnie, to trzeba coś zjeść.
Ale nie, my jedziemy na noc i od razu wracamy. To jest sto dwadzieścia kilometrów stąd, bez przesady.
Trzeba wziąć dużo wody.
No i co, będziesz robić teraz zapasy wkładać?
Zapasy z tyłu.
Dobra, wszyscy są wkurzeni, nie? Czekamy wszyscy na ciebie.
Gdyby nie ja, to by nie mieli co jeść.
E, cóż, lecimy...
Fajnie, jakbyśmy na kolonię.
Lecimy na fabrykę, na kolonię? Nie swoje rzeczy ruszasz.
Impreza tam będzie.
E, cóż, no przygoda będzie fajna.
Patrz, mamy grilla.
Cieszymy się, bo nie jedzie z nami dredziarz. E, dredziarz leży na chacie, także super. Zrobimy sobie grilla? Serio? Będziemy robić grilla?
A co na nim? Słodycze będziemy kłaść?
A masz zapałki? Dobra, to zrobimy sobie jeszcze dodatkowo kiełbaski na opuszczonej e, fabryce. Także mam nadzieję, że, że się cieszycie, a ty nie kradnij. Idź, idź.
Ja nie kradnę nic.
Wy, czy, czym jedziecie?
Pożyczyłem.
Jedziecie z nami czy z nimi?
No z wami.
Idziemy tędy.
Ja wolę się czuć bezpiecznie.
To ja sobie pojadę z piątką, czy co?
Ty S pięć?
Tak, pojedzie z nami.
Czy jak?
Problem?
No dobra, no to wy jedziecie, ale dawaj kamerę. Jesteś gotowa?
Czas zacząć przygodę.
O ja, wycieczka szkolna. Czujesz się tak samo, Karinka?
Oczywiście, że tak, ale nigdy nie byłam na zielonej szkole. To będzie mój pierwszy raz.
Nigdy nie byłaś?
Nie, a ty byłeś?
Ja? Byłem.
Ej, to dzisiaj zrobimy zieloną noc, co wy na to?
I co, fajnie było?
No dobra, pakujcie się do auta.
Trzeba, trzeba.
Ty, cieszycie się, że nie jedzie z nami dredziarz?
Ja? Tak, bo jest spokojnie.
Ja się dziwnie czuję tutaj z tyłu, jak w jakiejś klitce. Mogłem jechać z wami.
A ty, Jaszczur, się cieszysz, że dredziarz nie jedzie z nami?
Ja się cieszę, no co? Będzie lżej w aucie, nie? Szybciej będzie się przyspieszało.
Czemu ty nie prowadzisz?
No właśnie nie wiem, co tu się stało. Kazali mi do tyłu iść.
No bo jaszczur jeździ szybciej.
Nie ogarniam tego.
Ja nie chcę luksusowo, ja
Ale...
Bo jestem najlepszym kierowcą na świecie!
chcę szybko.
Już nigdy nie pojadę z nimi, nigdy.
Ale to wy jesteście parą w końcu, czy nie? Bo ja się nie dowiedziałem, Jaszczurem.
Ale kto?
Jaszczur i Wiola?
Co?
Nie wiem. Może są.
A, a, a weź się tam języczkiem tam. Jaszczur, weź tam języczkiem ją zbadaj.
Powaliło cię?
Wiesz, ty jesteś głupi.
Ta...
To jest moja kobieta!
Może są!
Cudownie, cudownie, że nie ma w końcu z nami dredziarza, bo już myślałem, że będzie.
Cisza, spokój.
Co jest?
Ojeny! Co on tutaj robi?
No co, wycieczka, tak?
Ale co ty robisz mi pod auto wskakujesz?
No co, no byłem w lesie na chwilę, no. Otwieraj drzwi, otwieraj mi te drzwi, no.
Nie otwieraj mu, czemu on
Nie jedziesz z nami!
No wycieczka, jak nie
szarpie za klamkę?
Nie jedziesz z nami!
jadę z wami? Idziemy wszyscy razem na wycieczkę, tak? Fajna wycieczka, ofensywna.
Mówiłeś, że nie chcesz jechać!
No ale zmieniłem zdanie, no i jedziemy, tak? Jak ja zmieniam zdanie, to zmieniam
Ja mam mu otworzyć czy nie?
Dobra, masz, chodź, chodź.
zdanie, kurde, nie mogę się doczekać. No wchodź. O, no a wyjdź, idź, wyjdź stąd.
A dlaczego ja mam wysiadać?
No idź, idź stąd, ja tam siedzę.
Co ty robisz, dredziarz?
Kurde, soreczka, soreczka, poczekaj, muszę...
Żart! Człowieku, przecież...
O, na środku. Gdzie jedziemy na wycieczkę?
Dredziarz!
Jakieś miejsca opuszczone słyszałem dzisiaj, tak?
Zostawimy cię tam.
Dobra.
No co, no jedziemy na wycieczkę, ale miałeś tu nie jechać z nami.
No, na wycieczkę. A macie jakiś
Ja się cieszyłem, że...
Było tak spokojnie, tak cicho, a teraz cały czas
piknik robimy tam może?
No.
Spako- spakowałaś jakieś kanapeczki?
gadasz.
Może coś tam ten?
Nie dla ciebie.
Nie dla ciebie, dla wszystkich, dla
Jakiś piknik, grillek? Dla wszystkich?
A nie widzisz, że jest za mało miejsca?
ciebie.
O jedno, jedną osobę za dużo?
No, to to sobie dzisiaj powiem trochę, nie?
A ty no jedzeniu tylko. Tylko byś żar.
<laughs> Dobra, lecimy.
Pasożyt. Pasożyt jesteś.
Dobra, dobra, lecę sobie żwawo, kiedy wchodzę na te bity, to to krzyczą brawo, yo, yo, lecę dalej tutaj mordko, gdy wchodzę na ten beat, to jest k***wa combo, ej, yo, yo, lecę sobie dalej, ty jesteś
Wystarczy, wychodzisz stąd, wychodzisz stąd.
Jezu, idź stąd!
słaby, mam dla ciebie tutaj
Wychodzisz stąd,
Nie ma tutaj
zwały.
wychodzisz stąd albo nie jedziesz.
Co
miejsca!
Weź, wysiadaj!
wychodzi? Ale co, jak ja sobie tutaj freestyluję, ej, co mnie tu, no dobra, sam i tak do was dojadę, sobie taksówkę zamówię.
Wysiadasz, idziesz do nich, ja mam gdzieś to. Albo nie jedziesz z nami, albo wychodzisz. Nie, idziesz do nich. Weźcie go, bo my nie mamy siły, nie? On jest nienormalny jakiś.
No strasznie.
Przynajmniej teraz jest jakieś miejsce.
Ludzie się patrzą w ogóle, masakra.
Drze tą papę.
Karinka, z tym człowiekiem się nie da wytrzymać.
Co? Znowu jestem zła przez niego.
Nie płacz. On po prostu tam zostanie, już go nie zabierzemy z powrotem.
No nie no, jedzie z nimi przecież.
Już po prostu nie.
Ale zostanie tam, zostawimy go, nie wróci do domu.
Chcecie go to zostawić?
No pewnie.
No tak, ja jestem za, bo już...
Ale to będzie survival.
Ty bez kitu, zostawmy dredziarza tam. To będzie dobry pomysł, nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale moim zdaniem trzeba go po prostu tam zostawić. Jak już będziemy się zbierać, wszyscy zostawiamy dredziarza i niech, niech nawet tam, nie wiem, on i tak przeżyje, bo to małpa jest, nie?
No ja go lubię ogólnie, on jest fajny, ale teraz to przesadza.
Tak, ty go lubisz?
Nie no, przesadza teraz.
A no w sumie ty go lubisz, no.
Dobra, trzeba zatankować fureczkę. Co jest?
Weź mi go stąd, przecież go mam go dosyć, przecież z nim się nie da tu siedzieć w ogóle.
No. Nie dość, że śmierdzi, to jeszcze denerwuje.
Zabieraj go z powrotem tam do siebie.
Masz go stąd brać.
Ale ja go nie biorę, musicie wytrzymać, z nim miałem to gdzieś.
No ale...
No to zostawiamy go na stacji, nie
Ja też go nie chcę.
No to zostawiajcie go na stacji, jeżeli chcecie.
interesuje nas. Wynocha, dredziasty.
Wysiadaj.
Je- jeżeli chcecie się z nim kłócić, to się kłóćcie, ja tankuję furę.
Ja nie, ale ja nie chcę z nim jechać.
Ale ja też z nim nie chcę jechać, nikt z nas nie chce z nim jechać.
No to, ale to ty go wziąłeś, nie my.
Brałeś!
Ja go nie wziąłem!
No jak nie, to wziąłeś go z ulicy.
On wpadł mi pod maskę, nie wziąłem go!
Wziąłeś, no ale po co go brałeś?
Bierzemy go z powrotem czy nie?
Nie.
Nie! Bierz go, nie interesuje mnie to.
Nikt go nie chce.
Weźcie.
Bierz go albo go tu zostawiamy.
Może weźmiemy?
Nie.
Jaja.
No to nie, to zostaje z wami. Ogólnie to chyba zabłądziliśmy, nie?
Ja nawet nie wiem, gdzie my jedziemy.
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Jesteśmy w środku lasu.
No to Wiolka szukała, zawsze Wiolka coś musi spieprzyć.
Zobacz, ale zobacz, która jest godzina, człowieku. No już światła nie ma, nic, wszystko... Nie jest.
Nie no, światło jeszcze jest. Dobra, wyłączę to. No zobacz, jeszcze jest jakieś światło, tak? Tylko błądzimy. Bezsensownie błądzimy.
No bo, bo, Wio, bo Wiolka taki nawigator.
Weź dzwoń do tej Wiolki. Dzwoń, Karina, do tej Wiolki, bo to jest idiotka, no. Wiolka, ale mi się wydaje, że to jest opuszczona szkoła, bo ja tutaj już byłem.
Co? Nie, to jest opuszczona fabryka, no przecież nawigacja mi tak pokazywała i dlaczego od razu się...
A to widocznie źle ci nawigacja pokazała, bo to jest to...
Nie, nie wydzieraj się już na mnie, bo tutaj jest...
Przecież tam jest napisane szkoła.
Ale ja się w ogóle na ciebie nie wydzieram. Ja tu byłem, Wiolka, ja tu nagrywałem film.
Nie, tutaj pokazała mi nawigacja, że tu jest fabryka i widziałam filmiki po pierwsze na YouTube, więc co ty mi wmawiasz, no przecież ludzie tutaj byli.
Tak mi się wydaje.
To może jest jakiś malutki budyneczek szkoły, może jak byłeś.
No nie, to...
Przecież, ale ty wiesz, że obszar ma dużo. Może tam dalej, przecież tu jest tam jakiś ten.
Obszar ma dużo,
Obszar ma dużo.
Obszar ma... <laughs>
<laughs>
Co przy ja nic nie powiedziałem, ona ma urojenia jakieś na bani.
Zamknij się.
Zobacz, jak ona wygląda.
Patrz, tam jest w ogóle przejście w prawo, tak? To może tam jest trochę dalej.
Do lasu?
To może tam jest...
Tam jest wejście do lasu.
No, no to może tam trochę trzeba dalej pójść.
Wariowałaś.
No przecież to są...
Nie wiem, wierzycie w to, co ona gada?
Ale, ale widzisz, to jest napisane szkoła, masz rację.
No tutaj, ale przecież to może być trochę dalej.
Tam jest na budynku szkoła.
No czy wy jesteście aż tacy ułomni?
Nie powinniśmy
Co, szkoła by była obok fabryki?
Bo widzicie jeden um...
przebywać z ludźmi pod wpływem mefedronu.
Szkoła by była na tym samym terenie co fabryka, przecież to by było bez sensu.
No to dlaczego tutaj jesteś?
No to, to totalnie bez sensu.
No dlaczego tutaj jesteś, jak mamy nie podpływać, ćpunie?
Ja nie.
Perfekcyjna pani domu?
Nie, to na pająki.
Nie jest na pająki, tylko na y, pajęczyny.
Perfekcyjna pani ulicy. Ale będziesz sprzątać ten? Chodniki?
No jak będę szła, to tak będę je odganiać.
A gdzie jest dredziarz? To dredziarza będziemy odganiać.
Tam jest dredziarz, nie wiem, co w ogóle robi. Gada przez telefon czy co? Dobra, lecimy tam. Tylko tu jest stróż, więc musicie uważać, nie?
Lecimy.
Cicho, wszyscy cicho.
Ja mam siłę, więc możemy go zaciągnąć.
Dobra, jest wejście. Kto się ładuje jako pierwszy?
Ja nigdy tam nie wejdę.
Czyli przygotowani na...
To był wielki pomysł, nie?
Szczury,
No to Wiolka, to jest
Go!
brud,
niby ta twoja szkoła.
Ale dlaczego?
Let's go.
menele śpią tam pewnie.
Ale zmieścisz się przez tą dziurę?
<laughs>
Jest creepy, nie?
On jest większy ode mnie, jego się zapytajcie.
Gotuj się na szczury.
Ja już nie takie dziury penetrowałem.
Nie takie dziury
Kurde,
Lato to jest...
ładował.
czekaj.
O, patrz, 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 Wioleczka próbuje, próbująca wejść do dziury. Ona chyba woli po prostu udostępniać dziury.
Co ona robi?
<laughs>
Powiedziałeś?
Nic, nic, Wioleczko.
Źle to wygląda, nie?
Trzymaj, trzymaj.
Patrz, pakuje się.
Idziesz stamtąd?
Żebyś ty zaraz stąd nie wyszedł.
Dobra, kto, kto się
Uważaj na strzykawy tam na dole, bo sobie strzykawki w nogi powbija.
Ja się trochę boję.
Karinka, może ty?
Nie wyjdę tam za żadne skarby, odejdź, idź stąd.
No chodź.
Nie.
Ale no chodź.
Nie wyjdę tam.
Dlaczego?
Bo się boję.
Ale dlaczego nie No chodź.
Daj mi spokój. Ja nienawidzę oglądać horrorów i to jest scena jak z horroru, ja tam nie, nie ma opcji.
Ja to czuję, że tu narkotyki.
Nigdy nie wejdę tam.
Ty wchodzisz, nie?
Karinka, ja też się boję. Ja cię potrzymam nawet za rękę, pójdziemy razem.
Nie wejdę, nie ma opcji.
Ale damy radę razem.
Musisz ją jakoś namówić, namów ją.
Karinka, naprawdę.
Ale jak ktoś tu jest i coś się stanie, to zostaniesz sama i ciebie tu zabiją.
Karinka.
No nie wejdę.
Karinka, chodź, pójdziemy razem.
No chodź, Karinka, idziemy.
Idziemy razem.
No ja idę. Ja idę.
Uważaj pod nogi.
Ona jest naprawdę przerażona.
Ale ty się dziwisz?
Ale czekaj, niech wejdzie szybko, to coś ci pokażę, bo byłem już tam.
Jesteśmy w miejscu dla narkomanów, ćpunów i wszystko co najgorsze.
Patrz, tu jest materac ogólnie, ktoś tu spał.
Pamiętasz, skąd drydziarza odbieraliśmy wtedy? Z tą dziewczyną?
Ty jesteś chora na głowę jakaś, zupełnie.
Normalnie jak się
Ty jesteś chora jakaś.
Też z podobnego...
No, z podobnego miejsca.
Nie, to było...
Ja też się czuję jak w domu.
Zamknij mordę.
Karinka, co się stało? Karinka. Ale co się stało? No Karinka, no nie płacz. Ty naprawdę się popłakałaś?
Nie chcę tutaj być.
Ale czemu się popłakałaś? No chodź, przytul się.
Czemu nagrywasz takie rzeczy? Jak płaczę?
A czemu mam nie nagrywać?
Bawicie to?
Co mnie bawi?
Bawicie to? Że płaczę?
Nie.
No to chodź.
Dobra, skończ się w ogóle ten temat, wyłącz tą kamerę.
Co? No nagrywamy, ale tutaj nie ma przejścia w ogóle.
Jak nie ma przejścia? Jest przejście.
Gdzie jest przejście? To jest przejście? To jest przejście czy nie?
To jest dziura.
Jakbyś się doczołgał, to może byś coś znalazł, nie? <laughs> Jakbyś się doczołgał.
Rury grzewcze.
No to to, to, to jest kotłownia, tak?
No nie wiem.
Tego budynku.
Nie, to jest miejsce zbrodni, gdzie cię kurde...
Ale nawet jakby była kotłownia, to by było przejście.
Pokaż te rury tutaj.
Co to jest? Weź to, co to, co to jest napisane?
No jest jakieś sposoby takie, co są.
Postępowania pracowników w nieszczęsnych wypadkach.
Tutaj normalnie jakieś skierowania są ludzi. Stare, stuletnie papiery.
Gdzie my jesteśmy w ogóle? My jesteśmy w tej fabryce? My jesteśmy w odpowiednim miejscu?
To był chyba jakiś szpital.
Stary, chyba trafiliśmy w nieodpowiednie miejsce.
Chyba był pożar jakiś.
Ej, co tam? Kamerzysta!
Co?
Nagrywasz?
No nagrywam, no.
O kurde, co to jest?
Co to jest? O co chodzi?
Kafelki!
Co tu się dzieje?
Parking jakiś był.
Grubo, nie? Ogólnie. Wiesz, że ktoś tu może być.
Pionek.
Jakiś bezdomny, czy jakiś psychopata.
Piasek.
Ty, bez kitu, zobacz, jak tam daleko to się ciągnie.
O, mówię. To nie chodzi o to, czy coś tu jest. Zobacz, ile tu jest miejsca.
Jakiś pa brama garażowa jest.
A, to do tirów, bo tu jest rampa. Jak sobie spojrzysz na dół, to jest rampa, żeby tiry mogły sobie tutaj przyjechać i się wyładowywało towar. To magazyn jakiś.
Bez kitu, to była rampa. To był magazyn.
No.
Musimy znaleźć fabrykę w takim razie.
No to tam tro- może byś jeszcze tu ogólnie przejść i iść dalej.
Tak. Musimy znaleźć fabrykę zabawek.
Chciałbyś trupa znaleźć?
Trupa?
No. O, patrz, tam jest jakiś wyjście na dół.
Stary, to wygląda jak z jakiegoś Outlasta.
Przecież tu są normalne schody.
Jezu, przestańcie, naprawdę, my jak chodzimy, to nawet nie chodzimy jak grupa.
Ej, ale to nie wygląda na takie stare.
Ktoś może na kogoś napaść i cior.
Ja idę normalnie, szukajmy przygód.
Dobra, wynika z tego, że co, że sprzedawali tutaj ziemniaki?
No patrz, folia po ziemniakach, widzisz?
Nielegalny handel warzywami.
I tu jakieś pudełka marchewka, i kupa ziemniaka, kupa pudełek po tym, widzisz?
Ale my nie szukaliśmy hurtowni warzyw, tylko szukaliśmy fabryki zabawek.
Ja też szukałem fabryki, ale to Wiolka tak prowadzi, no.
Ej, potrzebujemy... Potrzebujemy jakieś pudełka do domu?
Ale czy ty jesteś poważna?
Żartuję sobie, Boże.
Ty, to to już jest fabryka, nie? To już na pewno była fabryka, tylko nie wiem, do czego to służyło.
Wow.
Nie wiem, jak ktoś wie, to niech pisze w komentarzach.
Tu jest wyjście już. Na zewnątrz.
Że co? Wychodzimy?
No nie wiem, tu jest wyjście na zewnątrz.
Musimy znaleźć fabrykę.
Patrz!
Nowa lika.
Higiena.
Ej, ej, dredziarz, to coś dla ciebie.
Ktoś tu mieszkał. Nikogo tu nie ma, dredziasty.
Ja wiem, może tu akurat nie, ale gdzieś, gdziekolwiek może ktoś być.
A jakie fajne literki.
Może tu akurat nie ma nic.
To są literki, bo to tworzy napis. Ja widziałem, tam jest więcej literek.
Ej, pokaż! Daj mi tego, tego.
Dredziarz, ale nie demolujemy i hałasujesz. Się przestraszyliśmy i myśleliśmy, że, że stoją auta, nie? A to okazuje się, że to są opuszczone auta.
Patrz, tu jest Monster Truck.
Monster Truck?
No tak.
Ty, bez kitu, ale czemu to jest kurde opuszczone wszystko? O co chodzi?
No i tego to się nie spodziewałem, ty.
Ale to nie powinno być opuszczone, nie? Normalnie auta tutaj stoją, to jest popieprzone, nie? I ta fura, powiem wam, że na części na pewno by się sprzedała, bo nie wszystkie części są zniszczone do tej fury. Także nie wiem, dlaczego to tu stoi. Koła wydają się spoko, niezniszczone. Po prostu jest powypadkowa, ale dziwne, że to stoi. Blacharstwo, lakiernictwo. Dziwne, mega dziwne. Co to jest?
Ej, powiem ci, tu myślałem, że będzie straszniej, nie boję się tu.
Amerykańska fura jakaś stara opuszczona. Patrz, jak, patrz jakie ma koła, zobacz.
No. Po jakich kółkach?
Widziałeś to?
A weźcie to odsłońcie tą plandekę.
Co znalazłem?
No nie, bo tam coś jest na górze, wiesz?
Tam jest.
Ale co to jest za fura?
No ale Lincoln te
Coś takiego, nie? Coś
Jakaś
sprawy, wiesz o co chodzi.
amerykańskiego.
amerykańska, ja nie wiem.
Jakaś do
Ameryczka.
Ale zobacz, jaka duża.
renowacji, nie?
Ty, ale to, to ma ze sto pięćdziesiąt lat, nie? Jak nie więcej.
Jak nie więcej. sto pięćdziesiąt lat?
No, a nie?
Jakie sto pięćdziesiąt lat? No nie no, to z, z lata pięćdziesiątego mi się wydaje.
A ile? osiemdziesiąt? No, w życiu. A to jest opuszczone w ogóle, czy nie?
Ej, niech w komentarzach ktoś da.
Ej, ale tam będziemy jeszcze gdzieś wchodzić?
Co jest?
B M K jest taka sama jak moja, zobacz. Ja tu po części przyjadę. No stary, pa. Tylko że wiesz, trochę rozwalona, ale... A nie, w sumie nic tu nie ma, kurde.
A tam nie ma drzwi nawet.
No dobra, nie ma co kraść.
A co, chciałeś coś ukraść?
Nie, no chciałem tylko pożyczyć do siebie.
Nie, nie!
Pożyczyć, tak?
Teraz to porządny obywatel!
O kurde, dinozaur, patrz!
Ty, co to jest?
<laughs> Co to jest?
Ogarniacie, że tu dinozaur jest?
Ja siadam mu na garbie. Normalnie tak o.
Tu jest więcej tych dinozaurów?
Jabadabadu.
No tam jest cała kupa.
O co tu chodzi? O co tu chodzi? Łódki? Ale gdzie my jesteśmy?
A, tu głowa słonia jest.
Nie, to jest chore miejsce, nie?
Ty, ale tego to się nie spodziewałem, że dinozaury znajdziemy akurat.
Ja tu przychodzę, będę nagrywał coś, nie?
Dawaj, weźmiemy sobie na ogródek jeden.
Ja tu coś będę nagrywał. Faskowo to wygląda, te dinozaury, nie? Nie spodziewałem się tego. To była ostatnia rzecz, jaką bym się spodziewał tutaj, w tym miejscu.
Kozak, co?
No kozak, ja już na jednego się wspiąłem. <laughs>
Czemu to się trzęsie?
W ogóle co się dzieje?
Rusza się!
Kurde,
Co to jest? Co to? Weź ten łom, stary, co to jest?
Czemu to się rusza?
Chodźcie, uciekamy!
Ja bym podszedł.
Uciekaj!
Tutaj świruję.
Co za debil.
Fabryka jest tam dalej, trzeba przejść tym laskiem i jest ta fabryka.
Ale ja nie idę nigdzie dalej, nie?
Bo pokazuje tak...
A czemu fabryka w lesie była w ogóle? Jak, jak to, jaki to ma sens?
Nie, bo to jest jakby oddziela tą fabrykę.
Wiola idąca za nawigacją, nie?
Chodź.
Ja średnio, ja się boję.
Dlaczego kurde ona nas prowadzi w ogóle? My już tam byliśmy.
Ale ja bym jej nawet...
Co ty, zwariowałeś?
No chodź, tu jest droga nawet, no chodź. Patrz, budynek.
Nie widzę żadnego budynku.
No patrz.
No dobra, idź.
Nie rozdzielajcie się, wiesz jak to się...
No dobra, idź, Wiolka. A dlaczego mam nie iść?
No bo ona jest tępa i głupia i ona cię źle poprowadzi.
Jesteś pewna?
Tak, no to są części już tej fabryki. To jest tej fabryki i tam trzeba iść daleko, daleko. No patrz, już masz jedną część.
Ale to nie wygląda jak opuszczona fabryka, to bardziej wygląda jak coś z horroru.
Uuu.
Tu jest creepy. Wiolka, tu jest creepy. Jesteś pewna, że chcesz iść dalej?
No chodź, tu jest dalej budynek nawet. Nie bądź jak oni. Ała, ała, uważaj, bo to są...
Wszyscy zostali dalej. Nie, ja to pierwsze, ja dalej nie idę.
No chodź, no nie bądź jak...
Nie idę, Wiolka, nie idę dalej. Nie idę dalej, Wiolka, no.
Ale dlaczego wy się wszystko boicie? Nic wam...
Zobacz, oni zostali tam, ja już ich nawet nie widzę, ledwo co światło widać. Nie idę dalej.
No chodź tam dalej, tam jest ta fabryka, no obiecałeś mi.
Nie. Mogę iść do tej fabryki jutro, mogę iść jutro.
Ale obiecałeś mi.
sto tysięcy łapek w górę muszę zostawić, ja nie idę dalej.
Ale obiecałeś mi.
Nie idę dalej.
Ale obiecałeś mi. No dlaczego ty...
Nie idę dalej, Wiolka, nie idę dalej.
Ale dlaczego ja... Ja nie rozumiem, dlaczego wszyscy się tu boją.
No bo tu wprowadzisz nas przez las. Nie mogłaś normalnej drogi znaleźć?
No i co z tego? I co wam się stanie? Co, nożownik tylko wyjdzie, no i co?
Ty, tam jakieś światło jest, nie?
Gdzie?
Tam. Widziałem jakieś światło czerwone, ja tam nie idę. Ktoś świecił czymś.
To tam nie.
Tam było czerwone światło. Nie idę dalej, Wiolka, i to pieprzę.
No chodź.
Nie. Nie, nie idę dalej. sto tysięcy łapek w górę i ja może cofnę, ale w dzień.
Proszę, ale mi smutno teraz.
Na pewno nie w nocy. Jesteś powalona.
No bro, no weź. Nie jestem powalona, ja po prostu lubię takie miejsca, a ty też lubisz. Dlaczego teraz udajesz?
Lubię, ale nie coś takiego, nawet dredziarz się speniał.
Bo idziesz za tłumem, bo teraz idziesz za tłumem, no i tyle.
Nie, dredziarz się speniał.
Chodź!
Nie! Co ty robisz?
Idę, dobra, idę sama, wziąć z tobą.
No nie idziesz. Jak ty idziesz sama? Ty! E! Dredziarz, to ty? Co jest, Wiolka? Nie idę! Ja się cofam! Ja się cofam, Wiolka, nie, ja to pieprzę!
No, no.
No co?
I zostawiłeś ją, tak?
A gdzie jest Wiolka?
Gdzie Wiola?
<laughs> Spierdalam stąd.
Ona sama poszła.
Gdzie poszła?
No sama
Ale co, tam, tam coś jest,
To ona
poszła do lasu.
tak?
normalna jest? Czemu sama poszła do lasu?
Jak sama poszła? Zostawiłeś ją.
Nie zostawiłem jej, sama poszła.
Ja, ja jej nienawidzę, nie lubię jej, ale żeby zostawić dziewczynę samą w lesie?
Bez kitu, czemu ją zostawiłeś?
Nie zostawiłem jej, sama poszła.
Dobra, jak można sama sobie
Ale jak mogła sama pójść gdzieś? Do lasu?
Czyli, że ją
do lasu sama?
<laughs> W
zostawiłeś.
No ale ona poszła, no powiedziała, że ja jestem
środku nocy, a w
Ale...
cipa i że poszła, no przysięgam wam.
środku nocy, środek nocy idę sobie do lasu, elo wszystkim, no.
No poszła! Mam to nagrane.
I co posz... Ale ty poszłeś z nią. Po...
No i co z tego, ja powiedziałem, że się cofam, ona nie chciała się cofnąć.
Po co ty w ogóle z nią poszłeś tam?
No to ciebie ją zostawiłeś.
Poszedłeś, analfabeto.
No dobra, bo jestem trochę kurde speniany, idziemy stąd.
No nie, no, tu Wiolkę musimy poczekać, ale no powaliło was?
Hit, nie mam.
Ja, stary,
Ona da daleko, daleko to jest?
No nie wiem, gdzie poszła.
ja z tego strachu już nie wiem co mówię, to jest chore.
Nie wiem, gdzie poszła, skąd mam wiedzieć?
Stary, ja chcę do domu już wracać, to jest chore, gdzie my jesteśmy.
No przecież razem za nią.
Nie wiem, no.
Dobra, problem jest taki, że...
Jesteś chory, człowieku, nie ma jednej osoby.
Że, że nie ma Wiolki. A gdzie jest Karina?
Poszedłeś od niej, rozumiesz?
A Karinka poszła do auta.
Że co?
Poszła do auta.
Jak poszła do auta? Puściła?
No poszła się do... No poszła do auta, no.
Cykała się i się
No ale to samo ją puściłaś?
Ty poszedłeś od Wiolki.
scho- poszła schować do auta.
Wzięła łom i poszła do auta. Powiedziała, że sobie poradzi. Nie chciała, żeby ktoś z nią szedł, no.
Daliśmy jej łom, no to co? Da radę, nie?
To silna kobieta.
Wiolka dzwoni. Halo? No.
Proszę, pomóż mi!
Co się stało?
To jest tragedia jakaś w ogóle, co ty zrobiłeś?
Cicho!
Co, co, co się odwaliło?
Telefon się rozła- rozładował.
Ja pierdzielę.
Ej, czekaj, ja do niej zadzwonię, ja mam do niej numer.
Dzwoń do niej.
Halo? Ale gdzie ty jesteś?
Taka cwaniara.
Czemu ty sama tam zostałaś?
Było nie chojrakować, tam nie leź samej, no co?
No właśnie. Cwaniara. Teraz kurde płaczę.
Dobra, idziemy tam?
No dobra, ale z- masz
Nie.
No jak
Sonia.
latarkę
nie?
No no musimy
zapaloną?
No to, to twoja wina.
iść.
Bo chciałeś film nagrać i poszedłeś za nią.
Ale mniej więcej będziesz wiedział, gdzie ona jest, nie?
Tak, mniej więcej będę wiedział.
No to po prostu idźmy tam.
No próbujemy coś wymyślić.
Dobra.
No i płaczę, no i krzyki, cała Wiolka, no.
Dobra, rozłącz się, idziemy tam.
Dobra, idziemy, Wiola, po ciebie.
Idziemy tam, musimy tam iść.
No i teraz wyje jak pies.
Ale gdzie?
Dobra, idziemy.
No tam do lasu, no a gdzie?
Jezu, myślałem, że nie
Krzykiem Wiola. Idziemy.
Weź zadzwoń do niej i niech krzyczy.
trzeba będzie iść.
Jola! No ona, weź zadzwoń do niej.
No nie odbiera, dzwonię do niej cały czas.
Wiola! No ale nie możemy jej słuchać, nie, nie słyszycie w ogóle cokolwiek?
Nie.
No nie słychać jej.
Gdzie ona jest?
Wiola! Cicho, cicho. Słyszeliście?
Co ona tam robi?
Jakiś krzyk.
To chyba było tam.
Się wydaje, że gdzieś z tamtej strony, nie?
Tamtą stronę. Dobra, ale co, chcecie zostawić Wiolkę?
Mogę... Nie, nie zostawię, bo to jest członek ekipy i nie możemy jej zostawić.
No nie no. No nie no, nie zostawimy jej, ale...
Ale słuchaj, jak było kurde nawet strasznie, to teraz jest jakaś tragedia, rozumiesz? Nie ma jednego członka ekipy.
Gdzie my w ogóle, ale gdzie my jesteśmy w ogóle? Wiecie, gdzie jesteśmy? Na mapie w ogóle nie ma zasięgu tutaj.
Tam fabryka fabryką.
Wychodzimy stąd, czy co robimy?
Nie no.
No musimy może ją jakoś znaleźć, no bo to nie może tak być.
Ja nie wiem.
Jak nie idziecie dalej?
W sumie powiem ci szczerze tak, to są twoje pomysły, twoje filmy, twoje kurde gadanie, twoje nakręcanie filmów.
No dobra. I to ty ją zostawiłeś, a nie my.
Ty ją zostawiłeś, ja stąd wychodzę.
Jak mogłeś ją zostawić?
Ja nie no, bez kitu, ja chyba też idę do auta, nie?
Nie, nie żeby coś, ale wiesz co, jak ty chcesz szukać, to, to jest chore, nie?
Ej, może ona przy aucie gdzieś będzie.
No właśnie, a może wróciła
Sam.
My zobaczymy, czy ona przechodzi, zobaczymy do auta pójdziemy.
już? Nie słyszymy jej nawet
Zostań z nim.
Nie wiem, ja idę szukać ją do lasu.
teraz.
Ja się nie cykam, mam ten kilo.
Zostaniesz z nim. Ja też się nie cykam, ale stąd idę po prostu. Nie czuję się w obowiązku w ogóle tu zostawiać i jej
No ja się boję.
Przed chwilą mówiłeś, że jest członkiem ekipy i że musimy ją szukać.
szukać. No ale widzisz, co ty robisz w ogóle?
A ty jesteś fałszywcem zasranym.
Ej, nie, ale bez kitu, Kamuś, Kamuś, ale bez kitu, Kamuś, ale dzisiaj to ty zawiniłeś, nie mogłeś jej nie
Nie, pluję ci na mordę, zostajesz z nim i ją szukasz, bo to twoja wina.
No tak.
zostawiać.
Tak. Ja stąd idę, nie?
Ale powinniście ze mną zostać i razem szukać, to jest wasza koleżanka.
No ale będziemy szukać po drodze.
Dobra.
Koleżanka!
Sprawdzić, czy nie ma jej w aucie.
Będziemy po drodze, po powrocie szukać.
To jest wasza koleżanka, no jak wy się zachowujecie?
Mo człowieku, ja mam tak obsrane gacie, że nie, nie wyrobię tu więcej.
To jest chore.
Szukasz jej?
Ja ci mogę pomóc, co tam i tam.
Stary, ja się nie boję, ja po prostu stąd idę, bo nie czuję się w
Co oni nam pomogą, chodźmy sami.
Ja jestem dziewczyną, ja...
obowiązku
Po prostu
Dobra, chodź, idziemy jej
kogokolwiek szukać.
są cieniasy.
szukać, bo to jest...
Idź, dobra, idź stąd, no idź się tłumacz przed
Srają po gaciach,
Nie no, ja idę
widzami.
srają po
Będziesz się
dalej do
gaciach, lamusy.
teraz przed widzami tłumaczył.
Dobra, chodźcie, trzeba ją znaleźć,
Ty idziesz z nami?
No ja się nie cykam,
naprawdę.
Ty idziesz z nami?
Tak, idziemy, musimy ją znaleźć, nie zostawimy jej.
mamy kilo, co? Jakby przecież kilofem to się zawsze obronimy.
Ale się rozdzieliliśmy już na trzy grupy.
Dobra, ale musimy ją znaleźć, nie zostawimy jej.
Wiola! Nie wiem jak wy, ale ja mam rozładowany telefon.
No ja też, bo świeciłem tą latarką, już się rozładował. No.
Mój jeszcze działa, ale nie mam zasięgu w ogóle, no zobacz.
Dobra. Jak nie masz zasięgu?
No bo w sumie jesteśmy w lesie, nie?
Bez kitu nie masz zasięgu.
Daleko od miasta jesteśmy.
Jak my teraz wrócimy w ogóle?
A my w ogóle wrócimy?
Dobra, chodź.
Szukamy jej, a sami się zgubimy zaraz.
Nie, chodźcie tędy, tutaj gdzieś musimy znaleźć drogę i wyjdziemy z tego lasu, bo jak ich zgubimy, to już będzie kompletna klapa.
No, może pójdziemy po prostu, naładujemy telefony i...
No ale to co?
No a co zrobisz, jak napadną?
Ale to co? No tam jest światło, możemy się cofnąć, ale...
Ale jak się wszyscy zgubimy, to nic nikomu nie pomoże.
No dobra, możemy się cofnąć, ale bez, bez jaj, no co, Wiolkę kurde zostawimy?
No ale jak sami się zgubimy, to jej nie pomożemy.
Już przestań nagrywać, bo masz dziesięć procent kamery i nie wrócimy stąd nawet, nie będziemy mieli nawet światła.
No właśnie, naładujemy telefony i ją poszukamy.
Co, wracamy?
No.
No musimy wrócić, po drodze będziemy ją wołać.
No musimy, no bo co?
No ale to, ale to, że zostawili oni nas?
No ale zaraz powiem, musimy podładować telefony. No jak ty to chcesz sobie wyobrażasz, no co? Przecież sami tu zaginiemy.
Nie zostawimy jej, nie zostawimy jej, ale wrócimy, podładujesz najwyżej w samochodzie telefon.
No, naładujemy każdy trochę telefon w aucie i wrócimy.
Ale nie ma ładowarki w aucie, będziemy musieli jechać do domu.
I co, zostawisz ją tutaj na noc?
No nie wiem, no, a co, jak inaczej?
Ty jesteś niepoważny chyba. Zosta...
A jak chcesz to zrobić? A ty masz kabel?
No to trudno, po ciemku będziemy ją szukać, nie zostawimy jej tutaj przecież.
No to co, mówisz przed chwilą, że idziemy do auta, to po co idziemy do
No bo
No żeby
tego auta?
myśleliśmy, że masz ładowarkę.
naładować telefon, żeby mieć chociaż jakieś światło.
No ale nie mamy ładowarki!
A może jednak jest gdzieś w schowku?
Nie ma!
Na pewno?
Na pewno.
To nie wiem, może ktoś ma inny kabel. Coś przy sobie w kieszeni, nie?
Nie wiem, moim zdaniem to jest głupi pomysł i ty jesteś po prostu obsrałeś się i się przyznaj, że się obsrałeś.
No nie, co ty, ja jej nie, nie zostawię tutaj.
Ty też się obsrałeś już.
To ty się obsrałeś, zobacz jak ty się obsrałeś.
Ja się nie obsrałem sobie. Jak się obsrałem? No ale zaraz my się zgubimy, no co? No to co to, jaki to będzie miało sens?
Dobrze, wracajmy, ale musimy wrócić, może przy aucie po prostu stoją. Sprawdźmy to.
No jak? No nie wiem, może?
Może po prostu się znalazły. Ty nie masz zasięgu, więc nawet nie mają jak się z nami skontaktować.
Dobra, ale...
Ale myślę, że to będzie najrozsądniejsze, bo słuchaj,
Tędy szliśmy?
Tak.
każdy mniej więcej wiedział jak wrócić.
Tędy. Dobra, ja wyłączam kamerę, bo mam dziewiętnaście, osiemnaście procent. dziewięć procent kamery, ktoś jest w aucie.
I patrz, napali się normalnie auto.
No dobra, kto...
Co tam, cioty?
Co?
To nienormalnie.
No co?
Prankowaliśmy was!
Patrzcie, kogo mamy!
I Wiolka jest. Ale co ja robisz? Przecież my cię szukamy tyle czasu w lesie?
Ale...
Przepraszam!
Ale to jest żenuła, wiecie?
Po prostu...
Ale co, jaka żenuła, fajnie?
Ja latam z tym kilofem po lesie, powaliło ci zimno, jest ciemno.
Jak tam się bawiło?
It's a prank,
Kamuś, ja cię bardzo
Ty masz głupią?
bra.
przepraszam,
No
Nie no,
ale ja się nie
nienormalna.
to jest żenuła, nie?
mogłam
Nie, no to jest...
My łazimy
trzymać.
Ja nikomu śmierci nie życzę ogólnie, nie?
tyle czasu po lesie, no. Was szukaliśmy. Ale śmieszne, no
Ale twoja mina
Po prostu
naprawdę.
mówiła sama za siebie.
tak, trzeba było ci...
Ale trzy godziny szukaliśmy
Żałosne.
Ale
was!
Ale powiedziałeś, że
warto było, no, no.
Ale co w tym było śmiesznego w ogóle?
chcesz w tym filmie jakiejś grozy, no to...
Ale co w tym jest śmiesznego?
Coś śmiesznego, że my cię szukamy po lesie.
No sam chciałeś, narzekałeś.
Ale
Ale beka, no.
O, no w sumie to tu tak nie strasznie, nie strasznie. No to wszystko było opatentowane.
To nie jest strasznie.
Ale to nie było
Chciałeś strasznie?
ogólnie chciałam...
straszne w ogóle, tylko szkoda czasu, no.
Potrzebowałeś tego.
Ale dziękuję, ale dziękuję po prostu, że się mną przejąłeś, to
Zmarnowaliśmy czas na ciebie, no co ty?
No ale no jak zmarnowaliśmy?
jest...
Ale jak cię... Ale zostawił cię, zostawił cię.
Trzy godziny was szukaliśmy, trzy godziny.
Zostawił cię, rozumiesz to?
No właśnie, zostawił cię na początku.
No i dobrze mu tak, ja bym się cieszył.
Kiedy mnie... Na początku wtedy?
No tak,
No na początku.
W lesie? Znaczy, no
no tak.
Ale szukaliśmy was trzy godziny!
ale...
No i...
Nie no, ja...
Wszystko
ja
Przepraszam, Kamuś!
opatentowane.
wraca, wracamy bez nich, nie? Ja mam w dupie, ja...
Opatentowane.
No tak.
Nie, wracamy do domu
Ale lamus
Ale
bez niej.
siebie ogólnie.
będzie śmiesznie, jak se pojedziemy
Przepraszam, ale ja chciałam...
Jak przepraszam, trzy godziny!
bez nich, a oni z buta wrócą.
Beczka z siebie, beczka śmiechu.
To możemy teraz wejść wracać z buta.
<laughs> Ale będzie beka.
Odpokutowałeś i ją zostawiłeś.
Nie.
No i tyle, no.
Beczka z siebie. Ogólnie beka.
No nie, to jest chamstwo, nie?
Żałosny
Nie, no co
Co
jesteś.
ty.
chamstwo, żartów już nie można robić.
No właśnie,
No weź!
To w
Ile razy
jesteś kurde w
ogóle nie był żart, no.
ty nam robisz żart?
Marzniemy w lesie i
Ale to nawet nie był żart, no...
Szukamy was po lesie trzy godziny.
No co, zesrałeś się?
Ale dziękuję, że się mną bardzo przejąłeś. Ale szkoda, że mnie tam zostawiłeś na początku, ale dziękuję, że mną się...
A taki nie, niewinny, niewinny żarcik na YouTubie, tak?
Musiałam ci coś zrobić żart, to przepraszam bardzo.
Niewinne to było.
Ja jestem Wiola.
Nie, to, to jest żenujące, dla mnie to jest żenujące, nie?
Po prostu to są podludzie, podludzie.
No nie bądź na mnie zły.
Widzami, z widzami porozmawiać.
Nie, to jest dla mnie wielka żenujące, nie?
Idź z widzami.
Nie no, przepraszam, po prostu nie chciałam... Chciałam trochę dramaturgii tu wprowadzić.
Ale dobra, ale trzy godziny, trzy godziny Jaszczur, wszyscy cię szukali, nie?
Idź tam.
Oni mieli to inaczej, ale oni trochę przesadzili, bo nie miało to tyle trwać.
Z widzami porozmawiać. Idź się pożalić. Idź już.
Po chwili mieliśmy ci to zrobić.
Już możesz.
To, ale kto oprócz mnie, Jaszczura i, i jego, kto nie wiedział?
Idź.
On tylko my nie wiedzieliśmy, tak?
Ale...
Wy się dogadaliście, tak?
No tak. No tak, wszyscy, no. I be
No,
Ale się
beczka z siebie.
no ja zadzwoniłam do Oskara, no i...
daliście zrobić tak.
Idź się widzom, widzom pożalić jeszcze, nie?
Tak, jajco, jajco. Pewnie połowa z nich się po prostu zesrała w gacie i wrócili, a ona po prostu wymyśliła.
No, <laughs>
Nie, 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 nie.
Teraz chojraków zgrywają.
Nie, nie, nie. Oni wiedzieli, dziewczyny też wiedziały.
Tak, tak.
Uwielbiam cię wkręcać.
My po prostu jesteśmy mądrzejsi, no i tyle, no.
Tak.
Nie, to, to jest po prostu żenuła.
Uwielbiam cię wkręcać.
To jest po prostu żenuła, bo...
Uwielbiam cię wkręcać.
Nie, nie.
Po co my ich szukaliśmy tyle czasu?
Przyznaj, że to był dobry wkręt, po prostu to powiedz.
Bo... Nie, bo... Bo jeżeli
Przyznaj.
U, yeah.
mielibyśmy...
Przyznaj to, bo ty też byś tak zrobił.
Nie. Bo jeżeli mielibyśmy was w dupie, to
Yeah.
To nie było w ogóle śmieszne.
byśmy was tam... Ciebie byśmy tam zostawili, Wiolka.
Dobra.
I taka jest prawda.
Ale ja ci, ale ja nie mówię, ale przepraszam.
Nie, ja jestem na ciebie zły. Jestem na ciebie zły i, i tyle. I mam w dupie, to jest po prostu to, co oni zrobili, to jest zwykłe chamstwo.
Daj.
E, trzy godziny szukaliśmy ich w lesie po omacku tak naprawdę. Jest nam zimno, jesteśmy przemęczeni. E, to jest trzy godziny szukania, to jest żenujący prank. E, ja rozumiem, że jakby sobie zrobili normalnego pranka, tylko że my też się baliśmy i też przez długi czas po prostu ich szukaliśmy. Także e, uważam ten film, no po prostu wkurzyli mnie, tak? Nie wiem, czy przyznacie mi rację, Jaszczur też jest wkurzony, fotograf też jest wkurzony. E, trzy godziny e, szukania kogoś po omacku, e, po ciemnym lesie, e, to nie jest e, w ogóle odpowiedni prank, moim zdaniem, tak? Bo naprawdę jesteśmy zmarznięci i, no i jest słabo. Słabe zachowanie z ich strony, tak? To, to, jest, to jest moje zdanie, że, że zachowanie jest bardzo słabe. Dobra, e, jeżeli dotrwaliście do końca filmu, to taki sam czerwony przycisk tam na dole. I cóż. Jedziecie czy co? Nie wiem. Chodźcie, no jedźcie tutaj! No, także... Także do zobaczenia.